Skoki narciarskie przyzwyczaiły nas do tego, że zdecydowana większość zawodników skaczących na poziomie ścisłej czołówki musiała przedtem przebyć pewną drogę, od FIS Cupu przez Puchar Kontynentalny, aż po rywalizację w Pucharze Świata na poziomie niepozwalającym jeszcze myśleć o wielkich sukcesach. Są też tacy, którzy na szczyt dotarli, wyłamując się z tego schematu, i wygrywali konkursy najwyższej rangi już w wieku 16-17 lat, jak chociażby Gregor Schlierenzauer. Mimo wszystko proces rozwoju, który u jednych przebiega szybciej, a u drugich ciągnie się trochę dłużej, następuje stopniowo i wymaga niemałej cierpliwości. Dziś jednak porozmawiamy o absolutnym fenomenie, który, zaprzeczając tej zasadzie, w tydzień odmienił swoje skoki nie do poznania. Cześć, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kącik historyczny o sensacyjnym zwycięzcy 62. turnieju czterech skoczni. Thomas Diethart to 30-letni były austriacki skoczek, który po raz pierwszy w zawodach międzynarodowych zaprezentował się zimą 2008 roku. Były to konkursy rangi FIS Cup w Eisenerz, podczas których Thomas pokazał się dość przyzwoicie jak na niespełna 16-latka i plasował się kolejno na 13 oraz 23 pozycji. Warto jednak zaznaczyć, że obsada była wówczas mizerna. Już rok później młody Austriak mógł cieszyć się z premierowego podium trzecioligowego konkursu. Miało to miejsce na skoczni w japońskim Zao, na której bohater dzisiejszego odcinka zapewnił sobie drugie miejsce skokami na odległość 96 i 90 metrów. Latem roku 2009 przyszedł czas na debiut w letnim Pucharze Kontynentalnym, w którym Diethart radził sobie naprawdę dobrze. W 4 z 9 konkursów meldował się w czołowej piątce, a w Kranju wyskakał nawet drugą lokatę. Cały cykl zakończył natomiast na szóstym miejscu. Został również powołany na zawody letniego Grand Prix w Hakubie, ale tam dwukrotnie odpadał w kwalifikacjach. I choć wydawało się, że nadchodząca zima może być dla Thomasa przełomowa, to tak naprawdę jedynym pozytywem, jaki można było z niej wyciągnąć, okazało się piąte miejsce w Villach i to nie w Kontynentalu, a w FIS Cupie. Przełomowy był za to sezon 2010-11. Dzięki przyzwoitym występom w letnim Pucharze Kontynentalnym Austriak ponownie dostał szansę pokazania się przed szerszą publicznością w letnim Grand Prix. Tam obyło się jednak bez sukcesów. Na 3 konkursy Diethart w ani jednym nie punktował. Tym razem za to odpowiednia forma przyszła również w zimę. W Engelbergu Thomas stanął na najniższym stopniu podium drugoligowych zawodów, a następnie podczas austriackiej części turnieju czterech skoczni zadebiutował w Pucharze Świata jako członek grupy krajowej. Konkurs w Innsbrucku był w wykonaniu Thomasa naprawdę solidny. Skoki na 114 oraz 113,5 metra zapewniły mu 28 miejsce i co za tym idzie, premierowe punkty do klasyfikacji generalnej. W Bischofshofen aż tak dobrze już nie było, ale nadal 40 miejsce dla 18-latka to nie powód do wstydu. W dalszej części sezonu Diethartowi udało się wygrać swój pierwszy konkurs Pucharu Kontynentalnego. Miało to miejsce w Brotterode, gdzie pokonał m.in. Stefana Krafta czy Andreasa Wanka. Po drodze były jeszcze Mistrzostwa Świata Juniorów w OTP, ale tutaj akurat nie ma co się specjalnie rozgadywać, dopiero 41. pozycja. Przez kolejne dwa sezony kariera Thomasa Dietharta wyraźnie wyhamowała. Na następną szansę, aby zaprezentować się w Pucharze Świata, Austriak musiał czekać 2 lata. Wówczas wystąpił w kwalifikacjach do konkursu w Innsbrucku oraz Bischofshofen, jednak ani razu nie udało mu się przebić do najlepszej pięćdziesiątki. Punktem kulminacyjnym tego odcinka jest zima 13-14.
Poprzedzający tę kampanię sezon letni nie napawał wielkim optymizmem. Diethart dwukrotnie wystąpił w zawodach letniego Grand Prix, lecz bezskutecznie. Lato kończył z zerowym dorobkiem punktowym. Odrobinę lepiej było w letnim Pucharze Kontynentalnym, w którym Austriak raz stanął na podium, był trzeci w Klingenthal. W grudniu przyszedł czas na weekend drugoligowych zawodów w Renie, które zakończyły się dla Thomasa umiarkowanym powodzeniem. Dwukrotnie był szósty, gdzie jednak w pojedynczych konkursach okazywał się słabszy od takich nazwisk jak Christoph Stauder czy Stefan Hula. Mimo wszystko pod nieobecność Morgensterna i Fettnera wystarczyło to do tego, aby zyskać uznanie w oczach Aleksandra Pointnera na tyle, by dostać powołanie na konkursy Pucharu Świata w Engelbergu. W piątkowych seriach treningowych 21-latek zaprezentował się nadspodziewanie dobrze. Skoki na odległość 126 i 127,5 metra zapewniły mu kolejno 10. oraz 21. miejsce. W kwalifikacjach było jeszcze lepiej. Wygrał Loitzl, który wykorzystał sprzyjający wiatr i wylądował na 138 metrze. Drugi był Klemens Murańka, 134,5 metra, a najlepszą trójkę uzupełnił właśnie Diethart, który skoczył pół metra dalej niż Klimek. Następnego dnia w serii próbnej przed konkursem Thomas znowu wdarł się do czołówki. Uplasował się na 8. pozycji, choć skoczył najdalej, 135,5 metra. Przyszedł wreszcie czas na konkurs. Przed skokiem Dietharta liderem był Rok Justin, który lądując na 128 metrze i 50 cm otworzył sobie drogę do pierwszych w karierze punktów. Thomas dołożył do wyniku Słoweńca jeszcze 1 metr i objął prowadzenie. Wyprzedzić go zdołał dopiero skaczący z numerem 28 Jan Ziobro, który lecąc na 134 metr przerwał serię 5 konkursów z rzędu bez awansu do drugiej serii. Ostatecznie Diethart zakończył pierwszą rundę na 5. pozycji ze stratą 6,6 punktu do lidera. W drugiej serii było jeszcze lepiej. 135,5 metra mogło nawet dawać pewne nadzieje na podium. W końcu zarówno w przypadku Jandy, jak i Janka Ziobry tak wysoka pozycja po pierwszej serii była dużą niespodzianką. W ostatecznej klasyfikacji Austriak był jednak czwarty, a do wspomnianego podium stracił zaledwie 0,3 punktu. W niedzielę sytuacja klarowała się podobnie. Kwalifikacje padły łupem Klemensa Murańki, a bohater kącika zajął 8. miejsce, tracąc do zwycięzcy 7 punktów. Cel przełożenia formy z serii kwalifikacyjnej na konkurs ponownie zakończył się dla Dietharta powodzeniem. Po pierwszej serii zamykał on czołową dziesiątkę, po skoku na odległość 127,5 metra. W drugiej rundzie Austriak dołożył jeszcze pół metra, co zagwarantowało mu awans na szóstą lokatę. Sam konkurs wygrał Kamil Stoch, a podium uzupełnili Andreas Wellinger i Jan Ziobro. Tym samym Thomas Diethart w jeden tydzień z poziomu szóstego miejsca w Pucharze Kontynentalnym zrobił progres do okolic tych samych pozycji, ale w zawodach najwyższej rangi. Jak do tego doszło? Nie wiem i zastanawiam się do dziś, tym bardziej, że od takiego Janka Ziobry różni go to, że ten drugi miewał już przebłyski, na początku sezonu był nawet w dziesiątce klasyfikacji generalnej. Diethart natomiast był Austriakiem nie wyróżniającym się specjalnie nawet w Pucharze Kontynentalnym, który gdyby nie wcześniej wspomniana nieobecność Morgensterna i Fettnera, zapewne nawet nie skakałby na Gross Titlis. Przy takim obrocie spraw stało się jednak jasne. Thomas Diethart jedzie na turniej czterech skoczni. W treningach na Schattenberg-Schanze najlepsi okazali się weterani. W pierwszym najdalszym skokiem popisał się Noriaki Kasai, a drugi wygrał Janne Ahonen. Diethart również skakał solidnie. Może nie były to skoki na ścisłą czołówkę, ale dawały one pewne perspektywy na kolejny konkurs ukończony w top 10. Skok kwalifikacyjny nawiązywał już za to do tych najlepszych prób Austriaka z Engelbergu, 135 metrów i czwarta lokata. Wysoki poziom został również utrzymany w serii próbnej, w której Diethart uzyskał 126 metrów i zajął 10. miejsce. W trakcie trwania konkursu wiatr co jakiś czas zmieniał kierunek. Szczęśliwy los wyciągnął Klemens Murańka, który wykorzystując sprzyjające warunki i wysoką dyspozycję, huknął aż 141,5 metra. Punkt wyższą notę od Zakopiańczyka uzyskał Michael Hayböck, który co prawda skoczył aż 10,5 metra mniej, ale pozostałe składowe złożyły się już zdecydowanie na jego korzyść. Przejdźmy do zawodników, którzy obsadzili 5 najwyższych miejsc w kwalifikacjach. Peter Prevc oddał fenomenalną próbę na 139,5 metra i jako pierwszy mógł legitymować się notą powyżej 150 punktów. Czas na Thomasa Dietharta. Rewelacyjny Austriak znowu zadziwił świat. 139 metrów i 3 punkty przewagi nad jego równolatkiem ze Słowenii. Nie nacieszył się jednak prowadzeniem zbyt długo, bo jeszcze lepszą notę uzyskał Simon Ammann, który lądował na tej samej odległości co Thomas. Wyniki pierwszej serii prezentowały się następująco. Przed występem czołowej piątki liderem był wracający po kontuzji Thomas Morgenstern, który w drugiej próbie poleciał na 134 metry 50 cm. Piąty po pierwszej serii Anders Bardal skoczył odrobinę bliżej niż Morgi, ale za sprawą przewagi z pierwszej serii 133,5 metra wystarczyło, aby rozsiąść się w fotelu lidera. Swojej zaliczki nie utrzymał za to Noriaki Kasai, który po skoku na 130,5 metra plasował się za wcześniej wspomnianą dwójką. Rozdzielił ją Peter Prevc. 134 metry nie pozwoliło pokonać Bardala, ale wystarczyło na Morgensterna. Po Słoweńcu na belce usiadł Thomas Diethart. Austriak wytrzymał presję. Co prawda jemu również nie udało się wyprzedzić Norwega, ale 134,5 metra zagwarantowało mu notę łączną wynoszącą 297,3 punktu, czyli identyczną jaką wyskakał Peter Prevc. Wiemy już zatem, że na podium stanie aż czterech zawodników, a jednym z nich sensacyjnie będzie nie kto inny jak Thomas Diethart. Został już tylko Simon Ammann. Szwajcar przypieczętował zwycięstwo w tym konkursie skokiem wynoszącym 133 metry. Tym samym stał się pierwszym liderem 62. turnieju czterech skoczni. Oto klasyfikacja konkursu. Zmagania w Garmisch-Partenkirchen to już szczyt formy Dietharta. Podczas sylwestrowych serii Austriak zaliczył hat-tricka, najpierw wygrywając obie sesje treningowe, a później dokładając do tego triumf w kwalifikacjach. W przedkonkursowej serii próbnej również wygrał Thomas z Austrii, lecz tym razem nie Diethart, a Morgenstern po skoku na odległość 134,5 metra. 21-latek skoczył metr bliżej i uplasował się tuż za swoim starszym kolegą z drużyny. Tak jak zazwyczaj konkursem mieszającym kolejność turniejowej klasyfikacji są zawody na Bergisel, tak w tym przypadku już w nowy rok kilku faworytów bardzo mocno oddaliło się od Złotego Orła. W 19. parze z belki startowej ruszył lider turnieju Simon Ammann. Szwajcar skoczył nieźle. 133,5 metra plasował go na trzeciej pozycji, choć biorąc pod uwagę niewielką przewagę z pierwszego konkursu, była to spora okazja dla Bardala, Prevca czy Dietharta, aby zaatakować prowadzenie w turnieju. Szansy nie wykorzystał Anders Bardal, który po 129-metrowym skoku uplasował się w połowie drugiej dziesiątki. Jeszcze gorzej zaprezentował się Peter Prevc, 128,5 metra i 21 pozycja.
Thomas Morgenstern utrzymał za to wysoką dyspozycję z poprzednich serii i w pierwszej rundzie konkursowej również skoczył znakomicie. 139 metrów, prawie 7 punktów przewagi nad prowadzącym dotychczas Fannemelem i co najważniejsze, jego nota była o 11,9 wyższa od tej uzyskanej przez Ammanna, co sprawiło, że Morgi stał się wirtualnym liderem cyklu. Została dwójka: Kamil Stoch i Thomas Diethart. Stoch uplasował się tuż za szwajcarskim weteranem, a Diethart 141 metrów, najdłuższy skok serii, 3,4 punktu zapasu nad Morgensternem i najwyższa nota w turnieju po trzech skokach. W drugiej rundzie atakować próbowali Prevc i Bardal, jednak bezskutecznie. 133,5 oraz 134,5 metra pozwoliło co prawda przesunąć się o kilka pozycji w górę tabeli, jednak 18 i 13 miejsca to poziom niewystarczający do tego, by myśleć o triumfie w całej imprezie. Przechodząc już do ścisłej czołówki, Simon Ammann ponownie wlał w serca kibiców nadzieję na to, że Złoty Orzeł trafi do Szwajcarii. 139 metrów. Skoczący po nim Anssi Koivuranta nie utrzymał tak wysokiego miejsca i spadł kilka pozycji w dół. Znacznie lepiej poradził sobie Anders Fannemel, który skoczył 136,5 metra. Nadal było to jednak zbyt mało, by pokonać prowadzącego Simona Ammanna. Zagrozić mogła mu już tylko dwójka Austriaków. I zagroziła. Morgenstern huknął 139 metrów, wyprzedzając Szwajcara o 6,6 punktu. Prawdziwą petardę odpalił jednak Thomas Diethart, który ponownie pofrunął za rozmiar skoczni. 140,5 metra i 11-punktowa przewaga nad Morgensternem i jeszcze większa nad Ammannem. W treningach na Bergisel bohater odcinka wypadał dość blado, dwukrotnie plasował się w połowie trzeciej dziesiątki, a najlepiej skakali, no, bez większego zaskoczenia, Ammann i Morgenstern. Jeśli ktoś po tych seriach treningowych liczył na to, że to by było na tyle Dietharta w czołówce, no to się przeliczył, bo w kwalifikacjach przegrał już tylko z Andersem Fannemelem po skoku na 123,5 metra. W serii próbnej Diethart ponownie był drugi, tym razem przegrywając tylko z Morgensternem. Obaj wylądowali na 132 metrze. Sam konkurs był dokładnie tym, czego można było spodziewać się po Innsbrucku. Momentami niebezpieczne, loteryjne warunki, tylko jedna rozegrana seria i sensacyjny zwycięzca. Tak jakby mało już było w tym odcinku sensacji. Już pierwszy na liście Gregor Schlierenzauer przekroczył rozmiar skoczni. 131,5 metra zapewniło mu notę wynoszącą 125,4 punktu, do której porównywaliśmy teraz następnych zawodników. Na kolejną próbę za punkt HS nie trzeba było długo czekać. 132,5 metra uzyskał Anssi Koivuranta i teraz to on prowadził. Po drodze między Fina a Austriaka wskoczył jeszcze Kamil Stoch. A my przejdźmy już do najciekawszej pary tego popołudnia. Simon Ammann kontra Thomas Diethart. Ammann wykonał swoją robotę perfekcyjnie. 133,5 metra to najdłuższy skok konkursu, choć i tak na Koivurantę było to zbyt mało. Zabrakło 1,2 punktu. Diethart wylądował kilka metrów bliżej, ale mimo wszystko udało mu się utrzymać pozycję lidera turnieju. 126,5 metra, piąte miejsce. Gorzej wypadł Thomas Morgenstern, który po 119,5 metrowym skoku był dziewiąty. Przed zmaganiami w Bischofshofen różnica punktowa, która dzieliła Dietharta i Ammanna, wynosiła 9,6 punktu. 6 punktów więcej tracił do lidera Thomas Morgenstern. Oba treningi na skoczni imienia Paula Oserleitnera wygrał Morgi. Równie stabilny był Diethart, który jednak upatrzył sobie trzecią pozycję.
Kwalifikacje za to padły łupem Petera Prevca 140 metrów, a Diethart po 135,5 metrowej próbie uplasował się tuż za nim. Przedkonkursową serię próbną wygrał natomiast ponownie Morgenstern przed Ammannem i Thomasem Diethartem, który najwyraźniej w żadnej z serii nie zamierzał opuszczać trzech czołowych pozycji. Jako pierwszy z najlepszej turniejowej trójki swój skok w konkursie oddał Thomas Morgenstern. 137 metrów dawało dość wyraźną przewagę nad prowadzącym dotychczas Bardalem. Simon Ammann i Thomas Diethart ponownie zmierzyli się ze sobą w parze. Szwajcar skoczył dobrze, pół metra dalej od Morgiego, choć plasował się tuż za nim. Diethart nie pozostawił jednak złudzeń. 138,5 metra, kilkupunktowa przewaga nad Morgensternem i stało się jasne, że w tej chwili jedyne, co mu może przeszkodzić, to natura albo własna psychika. Ammann w drugiej serii znowu skoczył bardzo solidnie, tylko czym jest to 137 metrów przy kilkunastopunktowej stracie w turnieju? Następnie próbkę swojego geniuszu zaprezentował Thomas Morgenstern. 142 metry sprawiło, że Austriak nie tylko obejmuje wyraźne prowadzenie w konkursie, ale i wyprzedza Simona Ammanna w turniejowej klasyfikacji końcowej. Kolejny na belce usadowił się Peter Prevc, który skoczył 3,5 metra bliżej niż Thomas, ale zachował przewagę z pierwszej serii i teraz to on objął prowadzenie. Konkurs, jak i cały turniej zakończył Thomas Diethart.
Bardzo równą formę. Thomas Diethart, czy zwycięzca 62. turnieju czterech
Austriak mimo swojego młodego wieku i praktycznie zerowego doświadczenia wytrzymał presję i zgarnął Złotego Orła. 140 metrów było drugą najlepszą odległością tych zawodów. Klasyfikacja konkursu oraz noworocznego cyklu prezentowała się następująco. Tym samym sensacja stała się faktem. Skoczek, który jeszcze 3 tygodnie temu bez większych sukcesów rywalizował w Pucharze Kontynentalnym, wygrał turniej czterech skoczni. Austriak przez resztę sezonu utrzymywał wysoki poziom. Co prawda nie stanął już ani razu na podium, ale pięciokrotnie wskakiwał do pierwszej dziesiątki zawodów. Na igrzyskach w Soczi na skoczni normalnej zajął wysokie czwarte miejsce, do którego dołożył jeszcze srebrny medal zdobyty w drużynie. Nieźle też zaprezentował się na Mistrzostwach Świata w lotach w Harrachowie, bo uplasował się tam na 9. pozycji. W klasyfikacji łącznej sezonu 13-14 Diethart zajął 8. lokatę. Kolejna zima była jednak dla młodego Austriaka porażką. We wszystkich konkursach zdobył zaledwie 99 punktów, a najwięcej zdobył ich w Kuopio, gdzie był 14. Lecz skoro ta zima była porażką, to co powiedzieć o kolejnej? W Pucharze Świata dostał jedną szansę na skoczni w Bischofshofen, gdzie zakończył swój występ na kwalifikacjach. W Pucharze Kontynentalnym również skakał mizernie, większość konkursów kończąc w drugiej i trzeciej dziesiątce. Tej samej zimy podczas zawodów drugiej ligi w Brotterode Diethart zaliczył fatalny upadek, wskutek czego na kilka miesięcy musiał rozstać się ze skokami. Po powrocie Austriak dalej nie mógł znaleźć formy sezonu olimpijskiego, a w listopadzie 2017 roku znowu upadł, tym razem podczas treningów w Ramsau. Po tym wydarzeniu Thomas Diethart postanowił zakończyć sportową karierę. Dość niespodziewanie latem 2021 roku jednak wrócił i to, co ciekawe, w zupełnie przyzwoitym stylu. Pierwsze międzynarodowe zmagania, w których Thomas próbował swoich sił, to konkursy rangi FIS Cup w Einsiedeln. Tam Austriak raz wygrał, a raz był trzeci.
Pokazał się też w letnim Pucharze Kontynentalnym w Bischofshofen, gdzie był 21 i 30. Następnie pojechał na FIS Cup do Villach, gdzie w jednym z konkursów dołożył kolejne podium, był trzeci. A 25 września wystąpił w zawodach letniego Grand Prix w Hinzenbach, gdzie zdobył nawet punkty, oddał dwa zupełnie przyzwoite skoki i uplasował się na 24 lokacie. Mimo to w grudniu Austriak ponownie zakończył karierę, obejmując funkcję asystenta trenera kobiecej reprezentacji. I dziś to by było na tyle. Jeśli film się spodobał, zachęcam do zostawienia pozytywnej oceny oraz odwiedzenia socjali. Cześć!